To jest lekcja Case Study, podczas której pokażę Wam, w jaki sposób tworzę nowy cover, czyli nową okładkę dla książki, która bardzo dobrze się sprzedawała, ale z powodu napływu nowych książek trzeba będzie zrobić tak zwany relaunch. Jest to nisza CBT Social Anxiety Workbook. CBT to jest inaczej taka książka z pewnego rodzaju terapią, Cognitive Behavioral Therapy, i mówimy tu o tej książce. Jest to książka, która jest pierwsza organicznie, bo zobaczcie, to, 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 to znaczy, że to są sponsorowane książki, czyli na to hasło ta książka jest numer 1, tak? I możemy tutaj kilka rzeczy zobaczyć. Przede wszystkim, czy ta nisza jest profitowa, to wejdźmy sobie tutaj w całe te CBT, no i widzimy, że tak, czyli są trzy książki, które się dobrze sprzedają, które mają super, które mają niedużo ocen, a mniej niż 150 ocen, a które się dobrze sprzedają. Ta książka w tej chwili nie jest prawie w ogóle reklamowana, więc ona troszkę spadła w rankingu, dlatego że zbieramy pieniądze, żeby ją od nowa z nową okładką zrobić jej launch, nie? Ok. Natomiast możecie zobaczyć, że jest bardzo przestarzała okładka, ona nie jest za dobra, ale książka była rok temu, wyszła i poprawimy okładkę tutaj. No dobrze, no to w takim razie tak, to co musimy sobie zobaczyć, to klikamy, no i też kilka rzeczy poprawimy. Ogólnie tak, nie wiem, przypomnijmy sobie te cztery najważniejsze rzeczy, tak? Czyli po pierwsze musi być dobra nisza, jest dobra nisza. Po drugie musi być dobra okładka, nie jest dobra okładka, to jest ten element, który musimy poprawić. Musi być dobry tytuł. Tutaj tytuł jest dobry, możecie zobaczyć, że jest słowo kluczowe jest w tytule. Natomiast drugie słowo kluczowe, czyli Cognitive Behavioral Skills, jest w podtytule i napakowane korzyściami. To co, czyli i jeśli chodzi o ilość reviewsów, jest również odhaczone na plus, czyli jest dobrze. Czyli widzimy, że książka musi z tych czterech rzeczy co mieć poprawione? Musi mieć poprawioną okładkę i powinno być wszystko dobrze, bo trzy rzeczy działają. Nie jest za dobrze sformatowany też, to już mniej ważne, ale też to zrobimy, ale tylko nie w tej lekcji już. Musimy, no widzicie, sformatować lepiej troszeczkę ten opis i zrobić oczywiście nowy A plus content, bo ten jest dziecinny.
Ok, super. Dobrze, no to teraz tak. To, co jest tutaj też dobre, zobaczcie, że ta książka ma aż 4 wideo produktów, tak? I to jest też bardzo, bardzo ważne. I ok, słuchajcie, teraz rozmiar książki. Rozmiar książki nam będzie potrzebny, to jest, tutaj jest Dimensions 5,5 na 8,5 i 214 stron. 5,5 na 8,5, 214 stron. Super, dobrze, czyli teraz pokażę Wam, bo pokazywałem Wam używając płatnego narzędzia w lekcji o tworzeniu okładek, natomiast też możecie użyć, jak wpiszecie sobie KDP, coś takiego, Calculator Cover Size. I wtedy ten pierwszy link, KDP Cover Calculator, tak? I tutaj trzeba tylko wypełnić. Binding type, my teraz robimy na paperbacka, potem też zrobimy hardcover, ale to już nie na tej lekcji, czyli ze sztywnym grzbietem. Interior type, czyli wnętrze, mamy black and white, czarno-białe. Typ papieru to albo kremowy, albo biały, my bierzemy oczywiście biały. Reading direction to jest z lewej do prawej. Measurements w inches robimy i interior size był jaki? 5 na 5 na 8,5. Super. I tam było 214 stron. I teraz mamy Calculate Dimensions i zobaczcie, i już mamy wszystko, tak? Czyli to, co jeszcze możemy zrobić, to możemy download template. To nam też będzie potrzebne i już nam się tutaj template zdownloadował, tylko on jest zapakowany, musimy go wypakować i użyjemy PNG obrazka jako tego template'u. Natomiast tutaj mamy, że okładka musi mieć taki oto wymiar, czyli 11, 7, ok, super. No to co? Otwieramy Canvę na 8,75, tak? Canva. Już tu jesteśmy w Canvie w tym momencie. Czekamy, aż nam się Canva załaduje i będziemy musieli otworzyć nowy projekt. Utwórz projekt. Rozmiar niestandardowy. Zmieniamy piksele na inches. I co tutaj było? 11735. Myślałem, że skopiowałem. 11735 na 8,75 i utwórz nowy projekt.
I już mamy, nazwijmy sobie CBT Paperback, CBT Paperback Cover. I teraz tak, tutaj mamy przesyłanie. Musimy kliknąć, żeby sobie przesłać. Ja już przesłałem tak naprawdę tą okładkę sobie, więc od razu ją użyję. Widzicie, powinno wszystko pięknie pasować. Tak, sobie tutaj rozciągniemy. Super. Ja jeszcze lubię, żeby ona mi nie utknęła, to tak troszkę. Ok, super. Dobra, czyli tutaj będzie front, to jest tak zwany spine, czyli grzbiet, tu jest back, tu jest miejsce na barcode, tutaj nie powinno nic jakby być. No i potem na końcu, tutaj nie może być żadnego tekstu, nie może być na tym, co jest w tym przypadku tutaj pomarańczowe, tak? No dobrze, ja już utworzyłem wcześniej, pokażę Wam, jaki interior, to jest taki. I dlaczego taki? Bo w lekcji o okładce wiesz już, że to, co działa dobrze, to, co jest sprawdzone, to jest, zobacz, jak sobie oddalę, to jest właśnie obrazki dookoła. Ja tutaj sobie dodałem kwiatki, a w środku napis, tak? To są po prostu różne czcionki, które użyłem, które widzę, że tak ładnie jakby wyglądają. Ok, czyli to jest to, co utworzyłem tutaj, gdzie to wszystko można jakby przesunąć i tak dalej, nie? I teraz, jeśli już to mam, bo to jest ten rozmiar, możecie zobaczyć sobie 5 i 5 i 5 na 8 i 5, nie? Czyli najpierw tworzę, ja przynajmniej tak robię, że ja najpierw tworzę tą część na e-booka. I to w ogóle, od razu Wam powiem, że zobaczcie, że a tutaj tego nie widać, ale ogólnie to jest częścią serii innego workbooka, który będzie wyglądał bardzo podobnie, tak? Ma prawie ten sam wzór, praktycznie ten sam wzór, tylko ma inny środek, bo to jest inna książka, no i inny kolor. No to, że Wam jakby pokażę, czyli bo cel jest taki, że tą książkę odświeżamy, publikujemy, żeby ją jakby wskrzesić. Równocześnie wyjdzie w przyszłym tygodniu nowa książka, też z tej serii, a następnie jak tamta książka zostanie podpompowana do około, wydaje mi się 50, a może do 100 reviewsów prawdopodobnie, to wtedy wyjdzie trzecia książka, która jest dwie książki w jednej. Zobaczmy, pokażę Wam, jak to będzie wyglądać.
Ok, zobaczcie, to jest ta książka, która będzie pierwsza. Ona jest szersza troszeczkę. Znaczy to dopiero ta wyjdzie, tak? Ona jest taki ciemny granacik, zrobiłem z gradientem. Teraz jest ta, którą odświeżam. I następnie wyjdzie trzecia książka, która jest niczym innym jak bundle two books in one. I wtedy będą trzy książki. I one, widzicie, tak będą wyglądać w serii wszystkie. Czy to jest taki najprostszy sposób publikowania? Ja to nazywam 2 plus 1. To jest najprostszy brand, jaki można zrobić. Czyli jedna książka do 100 reviewsów, druga książka do 100 reviewsów, trzecia książka maksymalnie jak się da, to też do 100 reviewsów, ale w tym momencie ta musi już mieć na automacie, żeby szły reviewsy. W tej muszą na automacie iść reviewsy. No i wtedy można się jakby zająć tym i potem do czego przechodzimy? Potem przechodzimy w tych książkach do przetłumaczenia ich na niemiecki i na hiszpański i do wydania audiobooków w nich. Także taki ogólnie jest i promocja audiobooków. W tym samym czasie oczywiście lecą na nie reklamy. Także taki to jest ten najprostszy system publikacji, jaki tu może być. No dobra, to wracamy do naszej. No to mamy tą. I musimy wpisać CBT, CBT, Kindle Cover. Kindle Cover, przypominam, że to jest nic innego jak, klikam pobierz, z PNG trzeba zmienić na JPG. To jest zwykły JPEG tak zwany, tak? Strona numer 2. Strona numer 2 i już pobieram. Pobrałem i Kindle jest gotowy. Teraz ja nie używam tego Kindla do tego, bo chcę troszeczkę sobie zrobić w większej rozdzielczości, czyli jeszcze raz będę pobierał, ale sobie na przykład zmienię na większą rozdzielczość. I jeszcze raz sobie to robię. Teraz jest PNG. Troszkę wolniej idzie, wolniej, wolniej tu idzie. No i już ją mam, więc teraz się tu przenosimy, nie tu się przenosimy. Tu się przenosimy. No to trzeba teraz pobrać. Tutaj jest przesyłanie. Prześlij pliki. I my chcemy, to był PNG. OK. Mam nadzieję, że nie za mocno go... Nie, jest OK. Idzie. Klikam, tu się przenosi. Klikam, przytrzymuję przycisk myszki, przeciągam do rogu.
Gdzie tu się wyświetla ta strzałeczka. Przyciskam przycisk myszy lewej, ciągnę. Pach, jest. Tak to sobie możemy tutaj tym, o, czyli jest idealnie. Dobra. No to mamy. Teraz, co jest ciekawe, teraz potrzebujemy tył. Tyłu użyjemy tego, co tutaj jest, czyli znowu musimy sobie wrócić. Skopiujemy to i wywalimy to wszystko, zostawiając sam tył. Teraz się zastanawiam, co możemy zrobić, czy w ogóle zrobić biały, czy może też tych kwiatków użyć. Może byłoby ciekawie, nie? No dobra, ale żeby ich użyć, to ja je tutaj sobie zgrupowałem wszystkie, bo tutaj one są osobno. Ale ja tutaj nie zgrupowałem ich chyba. A, to jest tło. Dobra. Czy kwiatków nie zgrupowałem. Ale to zróbmy tak. Wezmę wszystko i troszkę rozszerzę. Troszkę przesunę. Tak, żeby tylko było tak dosłownie minimalnie. Ok. Dobrze. CBT. I zobaczymy, jak będzie wyglądać. Czy to będzie miało sens. Strona trzecia. Pobieramy. Wracamy. Prześlij pliki. Mamy to. Siup. Możemy to odwrócić, żeby to były te same kwiatki, albo nie, bo tutaj cień jest na dole. Tutaj tym, nie? Bawimy się. Oj, nie jest. Teraz jest prosto. Dajemy do rogu. Rozciągamy. Troszkę, wiecie, chodzi o to, że będzie tu więcej tego tekstu, ale z drugiej strony nie chciałem, żeby zupełnie było puste. Pusty ten tył. No dobrze, no może będzie fajnie. No to teraz co musimy zrobić? Musimy zrobić jeszcze grzbiet. Najprościej na świecie. Klikamy. Klikamy kwadrat. Rozciągamy. Trzymam lewym przyciskiem myszki. Trzymam lewym przyciskiem myszki.
Lewym przyciskiem myszy. To i tak pójdzie na tył ten grzbiet, więc on może być troszeczkę szerszy. I teraz niech on będzie, muszę wybrać sobie tak, tutaj mam o, color picker, który się nazywa Colorzilla. To jest darmowe do pobrania. Wybór strony aktywny, widzicie? Zawsze niech będzie ciemne. O, takie ciemna zieleń. Stąd, stąd, dobra. Pach, wybrane. Odklikuję. Najeżdżam na to, klikam. Najeżdżam na kolor, klikam. Tutaj teraz mi się pojawia, klikam i po prostu robię Ctrl V. Mi się pojawia dokładnie ten kolor z wyszukiwania. Klikam i już mam ten bardzo ciemnozielony kolor. I teraz położenie, klikam i wyśrodkuj. Klikam i teraz jeszcze na tył. Ups, nie na tył. Do przodu. Jest ok. Dobra. Teraz ten template, który tutaj mamy, położenie naprzód. Ok, dobra. No na razie go nie potrzebujemy. Na razie zobaczmy, jak będzie wyglądać nasz... Tu. Super. Tak, kurczę, nie jestem pewny, czy te kolory... Chyba dam zwykłą jednak. Gdyby to było równe, ale ja się boję, że jak tutaj będzie tak dużo kwiatów, to tekst i autor się nie zmieści. Więc po prostu pójdziemy jednak tylko w to. Ctrl C weźmy, dajmy Ctrl V i pobierz. Strona czwarta, tylko czwarta. Pobierz. Już się pobrało. Wracamy. Wyrzucamy. Klikamy. Prześlij plik. Czyste tło. Klikamy. Przytrzymujemy lewym przyciskiem myszy, żeby to przeciągnąć. No i tak będzie po prostu lepiej. Teraz tak, na grzbiecie, przez to, że to ma 200 stron aż, to możemy sobie pozwolić, żeby również napisać tytuł, bo wtedy nam się to zmieści. Dobrze? I od tego teraz sobie zaczniemy. Użyjemy której czcionki? Tej, tą damy radę. Co to jest za czcionka? Wróćmy do Kindla.
Loubag. Dobra, albo w ogóle to sobie zrobimy Ctrl C, wracamy tu, Ctrl V i już mamy. CBT zmniejszamy, bo to będzie musiało być bardzo malutkie, ale za to tu sobie powiększymy, nie? Zmniejszamy troszkę. Rozciągnijmy. Dobrze. To klikniemy, widzicie, wyrównanie do lewej damy. CBT, Social Anxiety Workbook. No właściwie może to też skopiujemy, jak będzie wyglądać. Ctrl C, Ctrl V. Teraz to musimy bardzo duże dać. Siup i to workbook musimy sobie dać po prostu tu, nie? Dobra, i to damy, będą różne czcionki. No to nic. Też musimy to zmniejszyć, żeby to razem grało z tym. Oj. CBT. Ciągniemy, ciągniemy. Jeszcze za małe troszkę. Jeszcze troszeczkę. Ok. Teraz chyba jest równo. Dobrze, no to teraz klikam to i klikam to. I jeszcze musimy trzecie dodać, nie? Czyli teraz najpierw to zmniejszymy. Ops, nawet już tego nie mogę bardziej zmniejszyć, chyba że to powiększę. Ok, super. No i jeszcze musimy autora dać. To też zróbmy tego autora, który tu jest, żeby było tak samo. Powiększmy. Przesuwamy na lewo. Ctrl V. Gdzie ona jest? Jest. Chyba troszkę jest za duża.
Ok, troszkę powiększamy. Myślę, że jest ok. No to teraz wszystko to. Zaznaczam to i to. Tak, i tutaj mi się pojawia grupuj. Bach. I teraz to wszystko stanowi jeden tekst, więc biorę, obracam, klikam położenie i klikam wyśrodkuj. I jeszcze tutaj to wyśrodkuj. Super. I już mamy to. No i teraz musimy zobaczyć, czy jest wystarczająco to małe. Wracamy do naszego... O, i się mieści. Jak widać. Dobra, no to super. To mamy grzbiet. To troszeczkę się nam przesunęło. Właściwie to możemy to zablokować tu kłódeczką. Teraz już się to nie ruszy, nie? No to pozostał nam jedynie tył. Jeśli chodzi o tył, to to, co ja lubię umieszczać z tyłu, to jest podsumowanie takie krótkie książki. Ctrl C i o autorze. Czyli wchodzę do czata GPT. Super. I teraz tak. Podsumuj po angielsku w 150 słowach tą książkę. I już. I Ctrl V. Super. No i już tutaj to mamy. Więc teraz musimy sobie wrócić, bo ja już przygotowałem wcześniej na poprzednią książkę, która się będzie publikowała niedługo. To jest ta książka. No to co? To musimy wszystko, co jest z tyłu, musimy sobie skopiować. Chyba jest wszystko? Jest. Ctrl C. Wracamy tu, Ctrl V. Troszeczkę trzeba to zmniejszyć. Z jakiegoś powodu się zdjęcie nie skopiowało, ale to żaden problem. Teraz sobie musimy troszkę to rozszerzyć. To, czego na pewno nie chcemy zmieniać, to jest całego tego dołu. Więc ten dół na razie sobie przesuniemy w dół, bo nam zależy na tym, żeby podmienić tekst.
Ctrl C, wracamy, Ctrl V i już mamy tekst. Bardzo ładnie, więc teraz sobie to dajemy tu. Myślę, że będzie fajnie to wyglądało. I co? No i tylko zdjęcie nam zostało, które się z jakiegoś powodu nam nie skopiowało. Chyba po prostu ramka. Skopiuję na wszelki wypadek okładkę. Co jest grane? A, ok, dobra. No to Ctrl C. Wracamy. Ctrl V. Już mamy zdjęcie. I musimy je tylko teraz tu umieścić. Powiększam na dole suwaczkiem. Przesuwam na lewo. Chyba jest fajnie. I ja też tutaj, widzicie, dałem taką fajną rameczkę na żółto, żeby ona grała z tym kolorem workbooka, nie? Żeby to nie wyglądało tak blado to zdjęcie. No to jest już tylko kwestia gustu, czy to chcemy, czy nie. Mówię tutaj o tej ramce. O tej ramce. Ctrl C, Ctrl V. Ustawiamy tutaj tą ramkę i ją zmniejszamy. No i co? Fajnie wygląda, nie? I teraz zobaczmy, czy się tu nam wszystko jakby będzie się mieścić. Ja to tak robię, że na przykład nanoszę jeszcze raz ten cały template, zmniejszmy tu suwaczkiem. I klikam tą siateczkę, przezroczystość i pomniejszam. Tak, ciach, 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 ciach. Widzicie, jak ładnie, ale jest jeden problem, że tekst jest za blisko tego, czyli będzie trzeba tekst wszystko leciutko przesunąć. Dobra, odsuńmy to. Musimy teraz wybrać wszystko, co tu zrobiliśmy i powiększmy. Minimalnie przesunąć w lewo. Powinno być dobrze teraz. Ok, wróćmy jeszcze raz. Ok, super. I teraz mamy już prawie wszystko, bo wystarczy, że usuniemy. Hop. Upewnijmy się, że to jest na środku. Jest środek. Upewnijmy się, że to jest na środku. Jest środek. I wszystko, co musimy zrobić, to już mamy okładkę i ją teraz eksportujemy. Pobierz. Zmieniamy na PDF do druku. Spłaszcz PDF i pobierz. I w ten sposób zrobiliśmy profesjonalnie wyglądającą okładkę.
I to, co jeszcze na końcu lubię zrobić, to zrobić taką symulację, która w ten sposób wygląda, że robię screenshot tutaj pierwszej strony na główne słowo kluczowe i na przykład dodam sobie stronę, Ctrl V, rozciągnę ją jeszcze bardziej. Super. I teraz pobiorę sobie samo to i spróbuję nałożyć na moją książeczkę tu. I patrzę, jak wygląda. No, widzicie? To jest stara, to jest nowa, jest różnica, nie? Teraz przymrużam oczy i widzę, do czego jestem najbardziej przyciągany. No wiadomo, że tutaj ta jest bardzo mocna, ta po lewej jest mocna, te dwie nie są za mocne, ale od razu widać, jak moja jest mocna i to żółte też przyciąga. Więc i jeszcze w dodatku jest typowo pod kobiety, a ta widać, że jest jakby dla wszystkich. Czyli wydaje mi się, że dobrą robotę zrobiłem i już nie mogę się doczekać, jak będziemy relaunchować tą książkę. Także w tej lekcji to wszystko. Mam nadzieję, że była to dla Ciebie bardzo ciekawa lekcja.